Witamy wszystkich z tej strony Mateuszek i...
Pawko.
No dzisiaj y, robimy sobie, organizujemy sobie specjalną giereczkę monsterkową. No i teraz tak, no będzie walka, będzie zabawa, na pewno. Uczestnicy, każdy z uczestników, których dobierzemy do tego meczu, dostaje zgrzeweczkę Monstera. Tak jest. Osoba, która będzie miała największy A D R, czyli średni damage na rundę, dostaje dodatkowo specjalną paczkę od Monstera, paczkę niespodziankę. My sami nie wiemy, co tam będzie. No podejrzewamy, że może jakieś tam koszulinka, może jakaś bluza, może jakieś tam takie ubranka, merch, nie wiemy, nie wiemy.
Mhm.
Yy, no i co, no i będą jajca, będzie zabawa, tak jest? Jednego, no ale co ty proponujesz teraz, Pixel?
Mateuszu drogi.
Tak jak ustalaliśmy, W H i nie wiem, ja z Sajem na tam x osób?
Można.
Jak najbardziej.
To co, dwa na osiem? Po czterech na głowę? No, Paweł, molimy to, mącimy to.
No. No wolimy.
Chodzić to ma?
Na W H to będzie łatwo chyba, co? Jak myślisz?
Eee, no ja ich sam bym wciągnął dupą.
Musimy ich tak, wiesz, musimy ich tak kąsać, nie?
Ale myślę, że to my z doświadczeniem takim bogatym to sobie poradzimy.
Tak, tak.
Ja idę sobie siknę sobie jeszcze.
Śmiało, śmiało, Mati.
Gotowe? No to łapki w górę, subskrybencje i dusimy!
Tak jest!
Au!
Hellcase kropka com, strona, na której możecie otwierać skrzynki ze skinami. Z kodem PAGO i KNUT dostajecie darmowe siedemdziesiąt centów do wykorzystania na stronie, a z kodem PAGOBONUS plus piętnaście procent do doładowania. Na stronie macie wiele metod płatności, a link do strony znajdziecie w opisie.
Paweł, widzę ciebie przez ścianę.
Pamiętajcie o subach, o łapkach i o dupkach. Ale nie, nie odpuszczamy. Od początku kasujemy, co chodzi. Najwyżej wygramy do zera, no trudno.
Dobra, full focus.
Full focus, bez odpuszczania.
Siema, prawo, Pascal.
Jedziemy.
Ja pod środek idę, bo patrzę, gdzie idą.
Dobra.
A nie, w sumie to... Patrz, kręcą się, kręcą się jak gówno przede mną, nie wiem.
To widzisz, gdzie idą.
Co?
Co?
Co? Ej, oni mają W H! Pixel!
Co ty, Pixel, teraz dałeś?
Co się dzieje?
Xiaomi. Trzy złote. Może jakiś nowy beat.
Nie.
Nie!
Jak łatwo.
Ale walczyłem dzielnie, Mati, walczyłem dzielnie.
Ej, jesteś Pixel?
Ale ci dał z tego, bo...
Ja mam déjà vu. Miałem kiedyś, była gierka na Bynie, grałem na W H. Oni nie mieli W H i to samo dostałem.
No. Ale taka bomba, idę patrzeć, gdzie lecę.
Ej, co jest?
Kręcą się, kręcą się, ty.
Pixel, jesteś, nagrywasz to ich powa, oni cheatują. Nie da się trafić z tą obramówką zjebaną.
Nie, wjeżdżają długą, wjeżdżają długą, Mati. Ale to chodzi pięknie.
No czemu oni nie giną, ty?
<laughs> Oni są za, za boksami na besie schowani.
Nie pier... ty.
<laughs> Co jest? Ej, dobra, Mati, jedno, jedno eko dawaj, jedno eko. Digle i walimy teraz same head.
Nie! Ja to jeszcze jedno, jeszcze jeden force, jeszcze jeden force, Paweł. Jeszcze jeden force.
Ja, ja zagram Digle, no.
Ale Pixel, ty jesteś!
Pixel poszedł do nich chyba, wiesz?
Nie no.
Ale jajca. Ty znowu długa lecą, lecą długą, lecą długą.
Nie, ja mam osiemdziesiąt... Dobra. Spokojnie, Paweł, niech dam smoka do C T, jak będę wkasował. Na razie spróbuję spikować jednego jeszcze. Paweł, nie bój się.
Wstaję. Gala dwóch, ty.
<laughs> Czuję to, zaczynam to czuć, Paweł.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Zaczyna to chodzić.
Musisz, ty musisz, wiesz co, musisz odpalić. O dobra, ja odpalam A W P teraz, to jest koniec żartów.
Dobra.
Dawaj, y, Mati, też tam czwórkę.
Osłaniaj mnie. Ej, dam jeszcze smoka na bramę.
Znowu lecą długą, ty.
O ty gnoju, ty.
Długa, długa cała reszta, Mati.
No tak, no.
Widzisz? Widzisz ich?
No widzę przecież.
<laughs> Czekaj, dobra. To oni smoki dają. Przebiegają.
Dwa paląki dali na tym, na pewno.
Przebieg. <laughs> Jak leciał. Nice. Ja od długiej. A to dasz radę, dasz radę chyba, co?
Mhm.
Bo ja nie mam defa w sumie. Zabijam zaraz. Dobra.
Mam flashbacki ze szałutyrniacka. Rozumiesz, że pierwsza gierka, co graliśmy z tych gierek takich u mnie, na W H, ja na W H, na Bynie, chłop mi dał bombę taką samą.
No. Też przez, przez bramę.
Jedno, tak, tak, na środku na D dwa jedną kulę mi dał. Ja się od razu zacząłem drzeć do Pixela, że to, to nie no, na W H.
Ale oni te smoki na długą w ogóle rzucają i myślą, że to im coś <laughs> pomoże, cześć.
Nie no, te smoki to chyba...
O dobra, ty, za to, oho, ho, panie kolego.
O, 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 idź to B, wiesz co ja robię, wiesz co ja robię, wiesz co ja robię.
No wiem, no. Nie, co ja robię? Jaką przeż...
Co on mnie zabił? Jaki cheater? Paweł, tak to nie może chodzić, bo to musi chodzić.
Nie. Moja wina ma.
Spokojnie, Pawełku.
Dobra, do czterech wygrywamy.
Pinie... Mamy pieniądze, mamy wszystko.
Chcesz A W P zagrać? Nie, M K grasz.
Graj może ty. Jak nie będziecie stać, to ja zagram wtedy. Masz jeszcze jedną szansę.
Dobra.
Kurna, karakany biegną tą długą.
Wracam na rejon tam na... Lecą karakancjusze. A tam fleszyków idzie sporo.
Paweł, ja ich mam, ja ich mam wszystkich w plecy.
Fleszuję ich!
Dawaj.
Jezu, jestem takim botem.
Paweł, te obramówki mi przeszkadzają w strzelaniu w plecy, we wszystko. Dobra, gramy A W P.
No graj.
Ej, te obramówki przeszkadzają mi. Ej, Paweł, bo nam ucieka.
Mateusz, musisz, musisz, musisz tam A W P, bo wynik nam ucieka, nie?
Paweł ucieka nam fest. Patrz, co robię.
Paka padła, ty. Ale jajca.
Nie wiem, co teraz oni robią.
Podjeżdżam.
Ty, dwóch trupie. Oj, znaczy zmienić taktykę. Trupci schodzi dwóch! Trupci dwóch schodzi. Zabiłem?
Kosaj, Mati!
Kurwa.
Ostatni. Nie, dwóch.
Dwóch. Tararara, tararara, tara. Paweł, to już dusisz go za szyję. O. Ty, co ma Symon za tak?
Ale jajca.
Nie, on nie gra, on jeszcze od siebie jest.
To gdzie masz A W P, Bordo?
A W P na długiej. Ej, ale miałem warzywne momenty tam, ale powiem ci, te obramówki, ja nie... To jest normalnie potrafisz celować w głowę z tą obramówką?
No tak, wiesz, mniej więcej. Tak.
Ej, oni zaczynają kręcić, o kurde.
Dawaj więcej ośmiu sto centów.
No, zobacz to! Zobacz, musisz bota i mu kręcić tam.
Obity. Nie no jak? Co oni robią, ty?
Co się stało?
Co? Co, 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 co te chłopy robią, ty? Ziomki przez kałacha z bramy mnie biją. Ty, ja masz dwie asysty.
Nie wierzę.
Zdenerwowałem się.
Dobra, robimy to, Mati.
Robię wardęgę na środku.
Ok.
<laughs> To jest.
Tajna broń. B lecą, nie? Przesuwaj B, Mati, przesuwaj B.
Nic nie widzę. Obsrać zbroję.
Ta, ładnie. Ładnie to chodzi.
Nie miałem serca, żeby więcej zabijać. <laughs> Ale ładnie mi strzelił. Co ty?
<laughs>
Strzela, głupi ty.
Bo co mu nie dostaje?
Ty, ale ich pobijałem, ty! Pa, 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 patrz, patrz co kombinuję. O kurde. Paweł przez bramę mu jebnął.
Nie.
Nie, głowa mnie boli.
Saju, no musimy, no.
Dawaj tą A W P Pago i kasuj, no.
No ale co, no?
Musisz, no musisz na kasacji robić w tym klanie, no.
Ale jest dwa siedem, no rozumiesz? Wstyd jest hańba.
No jest wstyd, no właśnie dlatego musisz zacząć kasować.
Dobra, skup się, Paweł, proszę cię. Biegną A znowu.
Dobra, długo lecą, to coś dla nas. Będą przebiegać, Mateusz, to ich ko kąsasz.
Dobra. O, daj smoka, czemu nie mówisz? Bym ich bił.
To oni dali.
Nie, oni się obstarali.
<laughs> Ta, ta, zobacz jak wracają.
Jadę tam, kurwa, na nich.
Zbroisko obsrane, tak Mateuszu. Na B w ogóle wracają. Ja ich gonię.
<laughs> Zacznij spieprzać jak z...
Ta, ta, ta. Masz flaszyci? Daj flasza od razu.
Daję.
Daj drugiego. Flaszuję raz. Trup, trup! A przecież ty widzisz. <laughs> No! I o tym właśnie mówię. No tak ma to chodzić.
Panie Pawle, panie Pawle, robimy ich. Teraz bez litości, do końca, do końca.
O to chodzi. Ta, ta. Tak jak właśnie, tak jak było w założeniu taktycznym.
Tak jakby planowaliśmy, bo niepotrzebne było to rozluźnienie takie, wiesz.
Ta.
Albo była śmieszna wasza atmosfera, to kumple nasi, ale no, trzeba ich...
To. Dokładnie. Nie, nie, nie. To nie ma co.
To już, to już skończyło się kumplować, trzeba ich dusić. O kurde, wychylić środek, dużo. Dwóch do... Trzech środek, jeden gala.
Paka tu została, ty.
Zostało trzech, w sumie na... Nie, jest jeden na, dobrze mówię ci.
Ta i pakę, zosta pakę zostawili.
<laughs> Patrz, patrz, patrz jak kombin... Ale powiem ci, oni tak wyglądają na zagubieni, biegają, tu coś próbują. A przecież oni nas biją, to jest siedem trzy. O Jezus, ale to będzie. No nad głową ty strzelasz, ty widzisz, gdzie ty strzelasz?
Ułatwia mi trochę, ty.
Nie no, Paweł, zero litości. Suba ci nie kupili. Pomyśl.
Nie wiem, co jest.
Co ty, czemu się nie schowałeś?
Zablokowałem, właśnie zablokowałem o tą skrzynkę, no.
Nie no, Paweł, nie możemy takich.
No nie wiem, co, ja, co się dzieje, Mateusz, no.
No jeden na cztery musisz wygrywać już.
Nie, ja troluję, no ja nie wiem.
<laughs> Pawełku, skup się.
Nie, w tero ich, w tero, w tero, w tero.
Du Ale Paweł, no musimy mieć jakieś zaplecze, no już zostało mało rund.
No musimy mieć zaplecze, tak.
Ty chyba B jadą. I dawaj, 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 ja dolny chwycę, bo coś czuję, że...
No lecę, lecę. O Jezus Maria, Mateusz, ale slipa, ja nie zdążę.
Nie, jednak B lecą.
Nie mam granatów.
Myślałem, że dolny będą.
Flashują złoto.
Ja na W H nie mogę zabić. Plecy, środek. Kurwa!
No nie widzisz, że plecy idą.
Ja nie wiem, co ja kombinuję, jakieś skany za W P robię, nie mogę ich trafić.
Nie.
A ty zabiłeś coś w tej rundzie?
No zabiłem, no.
Ile? Jednego?
Nie wiem w sumie. Ale coś tam zabiłem.
Nie, ja... <laughs> Nie, nie wiem.
Proste rzeczy, no. Flesze tu, pięć, długa, długa, długa lecisz, dawaj, kasujemy.
Ja nie mogłem nic zrobić. Dobra, długa, dawaj, dawaj.
Nie no, Mateusz, nie no, tak nie możemy.
Ale...
Musimy mieć przede wszystkim smoki.
No ale ze mną! Co to ty chcesz przesłać jak jest ośmiu na długiej? Musiałbyś jak Izak rzucić flesza, umiesz tak, żeby ośmiu miało flesza? Mam smoka, dobra. Dawaj, dwie zostały. Jeden F K, mamy szansę.
Trzeba dawać teraz, to jest nasza chwila prawdy.
Dobra, mam jednego. Ja ich zachodzę, Paweł, wychwyć to na, na czas. Chodzi to, Paweł.
Nie wierzę, długa wchodzi. Mati, musisz teraz. Musisz! Oj, piękny smoke. Pięknie, Mateusz, ratujesz drużynę naszą.
Pawełeczku, robimy to, robimy to, Pawełeczku.
Ratujesz drużynę. Dobra, rzuć, rzuć mi, rzuć mi, rzuć mi.
Dawaj dalej, dawaj dalej. Kałaszka na robotkę?
Ta, ta.
Proszę, Pawełku. Ty, oni trzymają plecy cały czas, boją się, że ten... Dobra, ja wjeżdżam w nich. Trzymają plecy cały czas, dobra, jak walę.
Stoją tam obstrani, ta.
Kurwa, flesza dostałem.
Podjeżdżają!
Co jest?
Podjechał na blisko jeden.
A ciebie nie było już. Nie.
O matko bosko. Dobra.
Serce mi boli. No, to...
Cztery to dużo chyba, co?
Starczy.
Ultra fiesta. Teraz taktyka jest grana.
Ultra fiesta. Tutaj.
<laughs>
Poczekaj, poczekaj. Dużo B poszło. Dużo du...
Ta.
Oni grają cztery cztery taktykę. Ty, czekaj, czekaj, czekaj.
Ta.
Czekaj, czekaj. Odpuścili, chodź, poczekaj tam.
Dwóch B, dwóch mid, dlaczego nie grają w ogóle?
Jeden długo został, czekaj, ja go kasuję.
Taktycznie no to.
Ty, odpuścili długą. Poczekaj tam, nie zgin tam, nie, ja ściemnię tą długą.
Ta, ta, ta. Wal go, wal go, wal go. No, no, spoko. Ta, ta, ta.
Ej, on ma W H. Przecież to jest niemożliwe. Pixel im W H odpalił.
Pozdrow Alaska, Marcina, Wipka i Wiktora, dziękuję Mateusz.
Chłop znowu Ace'a robi na pistoletówce, ty.
<laughs> Nie mógł skoczyć, ty.
Jaki gracz serdeczny. No, on czekał na ziomka, to było taktyczne. Patrz, o kurde. Nice. Szkoda, że ja dostałem, jak wychyliłem jedną kulę, Paweł.
U!
Jedną kulę mi chłop dał z uspa.
Robimy to.
Widzę lukę na środku w ich ustawieniu. <laughs> Idę środek.
Dobra. Czekaj, chcesz jakiegoś smoka dostałem może, co?
Jeden gala.
Dam tobie? Czy nie? Mam ci nie, nie mam. Dobra, nieważne. Idę długą zabić.
Środek leży.
<laughs> Shoulder pikuje sobie. Chodzę długą. Mam pakę.
Kurwa, nie wierzę. Zresztą on ma W H.
Szkoda, że pakę miałeś.
Ma jaja, nie? Kurwa, desant robią. Ten hanking od ciebie, on cheater.
Walka!
No nie powiem. Dwie rundy. piętnaście fragów.
Staram się, Mati, dla ciebie to robię wszystko.
Daj mi coś broni, bo ja nie mam pieniądzów.
Troluję, ty. Galą wjechali. Dojeżdżają galę.
Co?
I dwóch tutaj mam na pleckach.
Mądrze, Paweł, mądrze. Nie wierzę, jaki flash. osiemdziesiąt mniej ma.
Mądrze, Mateusz, widzę.
Dojechali mi po flashu. Ale dostało siedemdziesiąt i osiemdziesiąt mają mniej. Kombinuję tu. Hrabrzo.
Chrabąszcz.
Nie, to jest chrabążcz.
Chrabąszcz.
Chrabążcz.
Pomogło to molo chyba, co? Trochę.
Pomogło, ale skinąłem. Nie, ręka złamana! Podkładka skończona!
Zjechałem z podkładki, rozumiesz?
Nie.
Złamałem nadgarstek, ała. Ała.
<laughs> Ale już nie miałeś siły, żeby ją poprzełożyć tą myszkę?
No nie ma, nie, bo ona mi już w powietrzu była. Bo zjechałem z blatu w ogóle całego.
No to podnieś się na środek szybko, jeszcze miałeś szansę go zabić. Dobra, dawaj Paweł, swoje gramy. Ty, nie ma długa. Ej, co oni robią?
Co oni? Pięciu mit?
Ty, ale czemu my się... Aha, bo ty masz kałacha. Myślę, że ty trzymasz za wupą.
Lipy mam tu trochę, powiem ci, jak wiadomo.
Ja pierdzielę. Dwa skauty mieli.
<laughs> Zaraz oni tam się czają za to.
Nie, co ja robię? Paweł, ogarnij mnie.
Mateusz, potrzebujemy cię w tym meczu.
Mam czołg.
To jest G G, nie? Po skaucie w tym.
No mnie instantowo zabili ze dwóch skautów.
Nie miałem smoke'a już.
Ładnie to, ładnie mnie tam porobili. Kurde, boję się skautów.
To trzeba na spokojnie. Pamiętaj, że, mam, że mamy to W H.
No ja to na raszu, jak jeździec jeżdżę. Dobra, dawaj od tej gali może.
Dobra.
Jest luka, jest luka. Szybko, zdążysz? Zdążysz? I na szybcie, na szybcie. Nie, straciłeś trochę. Patrz, patrz, widzisz? Już patrz jak A przechodzą już.
No to nie.
Na A. Widzisz? No.
O, sorry.
Tak to nie wiedzieli. Ale spoko, spoko. Szukamy kolejnej luki, Paweł.
Proszę raz górą.
Plecy mamy. Boże, galę.
Lecę B, nie?
Leć, leć, ale...
Zostaw.
Dobra, wracam do ciebie.
Nieźle.
O. Mądrze, Paweł, mądrze.
Dobra, już mnie Józek tyle razy pokonał.
To była wupa. Nie wierzę.
Smutek to jest, nie?
No musimy razem biegać. Ale się wycwanili z tymi A W P-ami, co?
Ta. Znaczy, no jak się rozdzielamy, to stara się grać, wiesz, defensywnie po prostu, nie? Żeby tam nie pchać na W P.
No, ja nie widzę, nie, nie, nie widzę na tym W H, co on ma za broń. Kurde, za bardzo. A miałem jednego na, chciałem go, wiesz, jebnąć.
I tu można jakoś przejść, nie? Tutaj, czy nie?
Da. Wystarczy się w dół patrzeć. Tak. W dół patrzysz?
No. To się udało. To jest, patrz jak się skrada nam idzie, on łukuje, to jest za to.
Czekaj, czekaj.
Chodź, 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 chodź.
Kurwa. Dawaj, wchodzimy.
Czekaj, tylko jedno tego z pleców. No co jest?
No nie, no Mati.
Jak ja taki fragment mogłem lecieć?
Szkoda. A mo no, ale mogę, mogę się lecieć?
No ale wychyla mi pod celownik, ja go nie mogę zabić.
No, ale mogę się lecieć, mogę się zabić tutaj jakby.
Kurde.
To nie był chyba jakiś trudny frag, co?
No nie był, nie był, no wychyl, no wcelowany byłem, bo wiesz, plecki robił. No easy frag, no po prostu, wiesz, poczekałem pięć sekund, żeby go walnąć, ale spędziłem taki full auto.
No. Super. Super. Palę tego snajpera na besie.
Nic nie widzę. Flashuję gala i go kasuję.
No, czekaj.
Kurwa, to A W, A W P jest te. Pięknie, A W P. <laughs> Chłop zgłupiał. <laughs> Dostał skala, jak zaczął uciekać. Jak najdalej od bramy, jak najdalej od bramy.
Ta.
Dobrze, pan Paweł widać, mądrze gra.
Ta.
A ja mu tak zajebał przez róg. A teraz go sprankowałem i szybki pik. O kurwa, ty.
On ciebie sprankował. On ciebie sprankował.
Coś nie pykło tej koledzy.
Nie!
<laughs> A to chodzi.
Dobrze. Dobrze. Jest entry ważny. Ty, weź pakę może. Oni gala.
Idę, idę, no.
Nie patrzy nikt ze skauta.
Oni w ogóle bez skrócili to, to.
Czekaj, jestem na, nie wiedzą o mnie. Od długie będzie coś szło. Uciekli z gali. Kładź paczkę.
Mhm. Na galę kładę ci.
Mhm. Długa jeden. Nice.
P.
Flashuję galę.
Masz flasha jeszcze? Nie.
Nie mam. Trzymam C T. Leży.
C to jest.
Dwóch gala idzie.
Zostałem wcelowany, to.
Spokojnie to rozegrajmy.
C T leży i tutaj już... Tam czekam. Ja. Ale Józek daje bomby, co?
No ale... Daję, daję, daję Józek, daję Józek bomby, no. Paweł, this is fight! We fight!
Tak jest.
Monster Energy. Unleash your beast! Ja długą lecę. Paweł, ja długą lecę, będę ich walił w plecy.
Daj smoka Mati mi C T może.
Zaraz.
Spoko. Ja sobie dam gdzieś.
Spoko, zaraz spalę galę.
Plecy długa.
Jest długa plecy? Nie ma. Nie, będzie zaraz, no.
Ta, jeden jest, jeden jest.
Palę galę. Flesza dostałem. Uff, kurde.
Pięknie to chodzi, robimy to Mati, cztery rundy, cztery.
Elegancko.
Czy nic B, nic B, nic B. Leć śmiało.
To ja wchodzę tam. Wchodzę tam od razu w ciemno.
Oni wszyscy longa lecą też. <laughs> Ale pobiegli wszyscy długą! Jak wroty zawinęli. Nie smokuj, nie trzeba jeszcze. A. Ale jajca, jakie wroty.
O kurwa.
No Mati, trochę niekomfortowo.
Nie!
Dał mi. Szkoda.
Kurwa.
Ale mi proszę spraszotował, no.
Je, no ładnie ci dał.
No. Tylko musimy być cicho, zanim przy...
Nie!
jak przyjdą.
Farta mieliście, farta mieliście.
Oj, oj, oj.
Nie!
Tak.
Ja zapomniałem, że mi się ammo w... Nie!
Pongowska i ammo się skończyło, no co? Cóż nowego.
Chłop mi wyskoczył mi na...
Ale Pagowka to działało strzelanie w smoki.
Nie! Ale ty, no ja myślę, że tego się nie da przegrać, taka runda, Paweł, w sumie. Oni w piątkę...
Prawie, prawie was mieliśmy. Nie, no to trochę zabrakło. Mi się momentami myliło i wydawało mi się, że mam pięćset H P, nie?
A te, też tak momentami takie miałem wrażenie.
Dostawałem, dostawałem, dostawałem trzy szybkie i było po mnie.
Ale poziom trudności był okej chyba, nie? To był taki, trzeba było trochę się postarać.
No, mogliśmy to lepiej, mogłem, ja, ja, brakowało mi tam kilka razy.
No, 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 do zrobienia to było, do, do, do zrobienia.
Błędy, błędy były, błędy były.
Parę rund takich oddaliśmy, no. Ale sam meczek fajny, mieliśmy akcje dobre, nie?
Która gierka do kogo?
Nie wiem, jak zwykle dwie przegrałem.
<laughs>